Dobry. Dziś multimetr, miernik, aczkolwiek chyba bardziej profesjonalnie multimetr cęgowy. Od razu taka niespodzianka, jeśli myślałeś, że to jest polskie, to niestety jesteś w błędzie. O ile sama firma jest chyba jeszcze polska, to niestety, co też jest moim zdziwieniem, przynajmniej ten model, no niestety nie jest polskim miernikiem, multimetrem tej firmy. Jest to niestety chiński rebrand firmy CEM, tak więc jeśli myślałeś, że to jest polskie i kupiłeś, bo jest polskie, no to sorry, muszę Cię rozczarować. No szkoda, bo o ile firma w ramach swojego rozwoju centrum badawczego opracuje jakiś produkt i zleci go do produkcji w Chinach, to jest ok. Natomiast jeśli firma tego nie robi, sprowadza inny sprzęt, tylko rebrandowany, w sensie zmieniona obudowa, logo i tam jakieś etykiety, a jest to naprawdę Chińczyk. Oczywiście nie mówię, że Chińczyk jest zły, no to już mniej fajnie, no ale niestety w tym przypadku tak jest i trochę wielka szkoda, jestem patriotą, wolałbym, żeby to było w pełni polskie, a niestety nie importowane w kontenerach razem z całą resztą elektroniki. Jeśli chodzi o wyposażenie tego sprzętu, to przychodzi on do nas oczywiście w kartonowym pudełku. W środku znajdziecie owy miernik, przewody. Przewody z tego, co mówi instrukcja, jak i etykieta, są kategorii drugiej do 1000 V. Przychodzi sonda do mierzenia temperatury, jest to sonda typu K, bardzo znana. Wielu różnych producentów stosuje te sondy przy swoich multimetrach. Dostajemy oczywiście przejściówkę, żeby wpiąć ją tutaj w banany. Bardzo fajnie zrealizowana. Zatyczki przede wszystkim dają do kabli. Też są zatyczki, jak i zatyczki chroniące końcówki, żeby można było dać tu izolację i na przykład zadbać o to, żeby nie wykonać sobie jakiegoś zwarcia. Dostajemy też taki pokrowiec i instrukcję, którą można sobie tutaj wsadzić, tak więc wydaje się bardzo kompletny i myślę, że niczego więcej Wam nie będzie brakować. Nie doszukiwałbym się oczywiście tej plastikowej walizki, ale to wszystko myślę, że jest dobrym kompletem i wystarczy w zupełności do wszystkiego. Jeśli miałbym coś mówić o wykonaniu tego multimetru, to muszę powiedzieć, że jest świetnie wykonany. Bardzo podobały mi się te gumowe boki, jak i spód. Bardzo przyjemnie w dłoni, nie ślizgają się. Ogólnie sprzęt jest dość ciężki, na baterię 9V. No macie wrażenie, że trzymacie kawał dobrego sprzętu i mam nadzieję, że też takim jest. W ręce nie jest to jakiś chiński tandetny, trzeszczący plastik. Obudowa jest bardzo zwarta, próbowałem ją dwoma rękami wyginać, ale niestety nie poddaje się. Przede wszystkim można zmieniać też przełącznik wygodnie palcem, kciukiem. Nie ma problemu, nie trzeba tego gdzieś kłaść i męczyć się w jakieś obracanie kółeczek. Oczywiście pomiar cęgowy, jak i pomiar z użyciem przewodów mierniczych, tak więc W zasadzie fajna sprawa i wszystko to, co trzeba, on ma. Multimetr jest na baterię 9V, standardowo przykręcany, zaschowany za tą klapką. Może uda mi się to jakoś to rozebrać. Według mnie nie jest to najszczęśliwsze, z tego względu, że jest tu ten cholerny kabelek do baterii 9V. Według mnie mogłaby tam być szczelinka nieco większa. No teraz. Uff, tak to jest, sorry. Nie wziąłem statywu niestety. Będziemy się teraz bawić, o. No tak to wygląda. Jest to dość ciasno z tym kabelkiem. Według mnie tam powinna być jakaś większa dziura, żeby móc ten kabel bez problemu schować w stronę baterii. Być może nie ma z uwagi na to, że urządzenie spełnia pewne normy bezpieczeństwa i może jest to, bateria jest po prostu odseparowana od sekcji wysokiego napięcia i być może tak jest, ale ogólnie nie ma z tym problemu. Pchacie ją tutaj, dokręcicie śrubokrętem, będzie trzymać naprawdę solidnie. No dobra, po co w ogóle miernik cęgowy, a nie taki klasyczny? Otóż jedną z największych zalet tych urządzeń to jest sposób, w jaki one dokonują pomiaru. Widzicie, są takie cęgi, jest to tak naprawdę rdzeń, który bodajże wykorzystuje chyba efekt Halla, tak mi się wydaje. Zaletą tego, na przykład nad tym, jest mierzenie prądu. Głównie najczęściej te mierniki cęgowe są używane do mierzenia prądu, oczywiście napięcia. O ile z napięciem nie ma problemu, gdyż mierzycie napięcie podłączając multimetr równolegle do obwodu, tak więc nie ma problemu, to w przypadku pomiaru prądu taki multimetr musicie podpiąć szeregowo. I ładując do niego duży prąd, na przykład tak to widzicie, pomimo że to nie jest najgorszy multimetr, producent podaje, że maksymalnie 10 amperów, przy czym to 10 amperów, jakby poszukać zapewne w instrukcji, jest chwilowe. Z uwagi na to, że ten cały prąd musi się odłożyć na takim elemencie, który się nazywa bocznik. Jest to albo rezystor bocznikowy, albo kawałek metalu o znanej rezystancji. I to tak naprawdę przez niego przepływa ten cały prąd i on mocno cierpi w tym przypadku. Stosując multimetr, miernik cęgowy, tego problemu nie ma. Patrzcie, jakie to są wartości. On potrafi mierzyć prądy do 1000 amperów. To jest masakra. Wieszacie takiego dziada na kabelku i on sobie działa. Nie męczy się za specjalnie, nie grzeje, w przeciwieństwie do takiego multimetru.
Jaki wybrać? No to zależy od waszego zapotrzebowania, waszej potrzeby, w zależności co robicie. Ten jest w sumie spoko, ja go głównie używam do mierzenia prądów przy audio, jak i przy innych urządzeniach elektrycznych. Mam go jakiś czas, chodzi bez żadnego problemu. Dodatkowo ma przyrządy miernicze i inne opcje, bo należy wspomnieć, że nie wszystkie multimetry tego typu, czyli cęgowe, mają możliwość pięcia przewodów mierniczych, jak i nie posiadają dodatkowych funkcji oprócz tych podstawowych bardzo, czyli pomiar napięcia i natężenia prądu. Przy czym nie wszystkie na przykład mierzą dla wszystkich rodzajów napięć bądź wysokich prądów, w zależności od tego, jakie napięcie mierzycie. To, co jeszcze warto wspomnieć o tym produkcie, to to, że jest to multimetr, który posiada tak zwane True RMS, jak i ten. True RMS, jeśli chcecie się bawić w jakieś porządne pomiary, jak i sądzicie, że będziecie mieli styczność z napięciami, gdzie ich przebiegi są nieliniowe, to bez zastanowienia bierzcie test True RMS. Te bez True RMS mogą Wam przekłamywać, jeśli na przykład będziecie mierzyć napięcie, które jest o większej częstotliwości niż 50 Hz. Nie mówię 100, 200, ale jak na przykład byście podchodzili pod 1 kHz, może się okazać, że robi się spore przekłamanie, tak więc jeśli zastosujecie multimetr z opcją True RMS, tego problemu nie będzie. Oczywiście jego możliwości się skończą przy jakiejś wartości częstotliwości, ale dość spory zakres tego pomiaru będzie obarczony dość małym błędem i będzie w pełni użyteczny w przeciwieństwie do multimetru, który tej opcji True RMS nie posiada. Oczywiście jako, że dodali tutaj opcję testu ciągłości, gdyż ten multimetr posiada pomiar rezystancji, pomiar testu ciągłości, w zasadzie test ciągłości, test diody, napięcia, częstotliwość, temperatura, oczywiście prąd. To trzeba się nad nim poznęcać i sprawdzić sobie, jak działa test ciągłości. Wyznacznikiem lepszego multimetru, bo nie wszystkie sobie dobrze z tym radzą, to test ciągłości. Jeśli test ciągłości zajmuje multimetrowi długo, żeby określić, czy jest ciągłość, czy nie, jest to irytujące, zwłaszcza jak się pracuje z drobną elektroniką. W przypadku tego Brymena, no on działa naprawdę szybko, zobaczcie sami. W przypadku tego Sonelka muszę powiedzieć, że jest również zachwycająco. Tak więc bardzo fajnie to jest zrobione. Muszę powiedzieć, że <sighs> firma się postarała, że tak powiem. Na wieczór podświetlenie też fajna opcja, to też nie jest oczywiste w każdym rodzaju multimetru. Funkcja hold, oczywiście wiadomo, do czego to służy. Max min, jakie przełączenie.
Ciekawsze jest to, inrush. Inrush to jest funkcja, która pozwoli Wam precyzyjnie zmierzyć prąd poboru jakiegoś urządzenia, np. silnika. Głównie chodzi o to, pewnie kojarzycie zwrot inrush z przekaźnikami. Chodzi o zimny rozruch jakiegoś urządzenia, głównie silnika. Stosując tą funkcję inrush, z tego co czytałem, multimetr zwiększa częstotliwość próbkowania pomiaru prądu. Tak więc jest w stanie precyzyjniej określić, jak i wyłapać krótkotrwałe obciążenie prądowe w jakimś obwodzie. Tak więc jeśli ktoś tego używa, fajna sprawa. Może się przydać. To też nie jest oczywiste, nie każdy multimetr cęgowy, multimetr miernik taką funkcję posiada i warto o niej wspomnieć. No dobra, może krótki test działania. Urządzenie, które będzie obciążać, czyli farelka. Miernik cęgowy owy. Ustawimy go na pomiar prądu dla AC. Ok, jego praca się ustabilizuje. Założymy sobie cęgi na jeden kabelek. To jest w zasadzie moc pobierana przez sam wentylator, gdyż jeszcze nie włączyłem grzania, teraz włączymy grzanie. Teraz 8,3 ampera przy 8,4 amperów w zasadzie przy zasilaniu sieciowym. No całkiem pokaźna moc. Fajna sprawa, to sobie tak leży i się nie męczy za specjalnie w porównaniu do tego małego dziada. No miałby on już pewien problem po tych 10 sekundach, aczkolwiek niby do 10 A pracuje, przy czym należy pamiętać, że to pomiar chwilowy, nieciągły. Tutaj możecie sobie to zawiesić i oglądać przez jakiś czas. Fajne, bo są multimetry, które mają na przykład większą ilość tych rdzeni, można zakładać na trzy fazy. Są też bardzo popularne teraz w smart home liczniki energii, gdzie właśnie stosuje się tego rodzaju przekładniki rdzeniowe. Zakłada się po prostu taką pętelkę rdzeniową na konkretny przewód i nie trzeba w ogóle ingerować w instalację w rozdzielnicy i to Wam mierzy pomiar zużycia prądu w danym obwodzie, co jest bardzo fajną i bezinwazyjną metodą pomiaru natężenia prądu elektrycznego. No, jakże chiński, to muszę Wam powiedzieć, że nawet spoko. Reasumując, sprzęt obecnie kosztuje około 630 zł. Ja go kupiłem w nieco innej kwocie. Czy to jest dobra kwota?
Wydaje mi się, że tak, no spoko, że to jest Sonelu. W tej kwocie znajdziecie pewnie inne alternatywy w postaci chińskiego Unit T, który też zalewa rynek różnymi maści urządzeniami i niektóre są, pomimo że fajnie wyglądają, to na przykład w środku zabezpieczenia w multimetrach no są czasem bardzo kiepskie. Wybrałem Sonela z uwagi na to, że coś tam ma z Polski, no szkoda, że jest to rebrand chiński, ale myślę, że popracuje ze mną długie lata. Miernik głównie do mierzenia prądu, napięcie to wiadomo sondami kablowymi. No sprzęt znany w świecie na pewno polskich elektryków, tak więc jest on oklepany i stosowany, myślę, że niezawodnie przez wielu. Jeśli miałbym inwestować coś lepszego i markowego, to chyba bym się zdecydował na Fluka, przy czym za Fluka zapłacicie jeszcze raz tyle, a zapewne będzie miał o wiele bardziej skromne możliwości, bo Fluke ogólnie, pomimo że jest świetną firmą produkującą od lata wysokiej jakości sprzęt pomiarowy, to zazwyczaj robią takie urządzenia, że ich funkcjonalność jest mała, ale za to są bardzo solidne. Tak więc myślę, że no, za Fluka jeszcze raz byście musieli wyłożyć. Tak więc jeśli jesteś elektrykiem, szukasz miernika cęgowego, bierz tego chińskiego rebrandowanego Sonelka. Myślę, że podziała z tobą wiele lat i ogólnie będzie pan zadowolony. Posłuży, niczego nie spali, a nie wiem co w sumie. Polecam, można brać.